Cześć, ja jestem Warrenx, a to jest kolejny odcinek z serii Red Stone, w którym przedstawiam wam już wcześniej omawiany licznik. Może wyłączę muzykę. Licznik ten jest wykonany tak jak w poprzednim filmie napisy z tłoków. Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to możecie teraz do niego przejść. Czyli po prostu tłoki wysuwają odpowiednie fragmenty z cyfry. Tylko że tym razem podzielone są na bloki po 3 tłoki, bloki po 3 tłoki, na 7 takich bloków. Jeden po prawej stronie na dole, po prawej na górze, tutaj na środku, na górze, na dole i po drugiej stronie też takie same jak tu. I do każdego bloku oddzielnie doprowadzony jest prąd do oddzielnych negacji. Od tych negacji odchodzi następnie prąd do repeaterów, gdzie mamy już dużo potrzebnego miejsca. Może zobaczmy, jak na razie działa to, tylko patrząc na tylko tą część. Niepotrzebnie odkładałem płytę. Jak widzicie, zapalają się te negacje, których nie używa się. Prąd jest doprowadzony do tych repeaterów, które się używa. Jeszcze raz to puszczę. Włączę. Prąd jest doprowadzony do odpowiednich miejsc, żeby powstał odpowiednia cyfra. Na przykład, żeby była jedynka, to potrzebne jest tylko do tej części i do tej części, czyli do tych dwóch. Tak, na dole znajduje się sam cyfra dziewiątka. Czyli po prostu jak to stworzyć. Od repeatera odchodzi prąd, jedną kratkę dalej od niego stoi następny repeater, tylko na tym poziomie jest inaczej, bo 4 kratki dalej, ale wy możecie już zrobić o dwie kratki dalej. Tak, każda część, każdy repeater odpowiada za każdą część. Tak jest na wszystkich poziomach. Tutaj mamy już cyfrę 8. To tutaj, jak wiadomo, wszystkie części muszą być zasilone, aby powstała ósemka. Do tego podłączane są wszędzie repeatery.
Na siódemce będą to już tylko 3 repeatery. Dlatego, że siódemka, <laughs> jak wiadomo, składa się tylko z trzech części. Szóstka, piątka, czwórka, trójka, dwójka, jedynka. To już sami sobie zrobicie, jak jest. Tylko teraz może powiem, że to jest już trochę wysoki poziom umiejętności minecraftowych czerwonego proszku. I żeby to zbudować, trzeba mieć, no, już dużą znajomość czerwonego proszku. Ale jeżeli obejrzycie wszystkie moje filmy, to czerwonego proszku i zbudujecie takie mechanizmy, to możliwe, że uda wam się to zbudować. Albo nawet wprowadzić jakieś zmiany czy poprawki. Teraz może pokażę, jak to jest, jak prąd jest poprowadzony od dołu. Idzie sobie mostkiem, tak jak zwykle. Schodzi na dół do tunelu, żeby nie przeszkadzać na górze. Wchodzi pod górę. Dochodzi do tego miejsca, gdzie zasila ten repeater, do którego odchodzą repeatery do każdej części. Tutaj są dalej dwa repeatery ustawione na maksimum i dochodzi do następnej czerwonej pochodni, która następnie znowu zasila ten proszek. I tak jest na każdym poziomie zrobione dokładnie tak samo. No, mam nadzieję, że uda wam się to zbudować, że to nie będzie już jakieś takie wielkie wyzwanie po obejrzeniu tego filmu. Jeżeli też macie jakieś wątpliwości, czy nie wiecie dokładnie, to możecie pisać komentarze. Ja na pewno odpowiem na te komentarze. No, zachęcam też do oceniania filmu, komentowania też na temat innych rzeczy, co wam się podobało, czy coś wam się nie podobało w tym filmie. Możecie jeszcze powiedzieć w komentarzach jakieś ciekawostki dotyczące takich napisów, jak wam się udawało podczas budowy. Nie wiem, jak ktoś coś próbował zbudować, czy mu się udało zbudować. No i to by było na tyle. Żegnam się z wami, ja jestem Warrenx. Ja to był ostatni odcinek serii Red Stone.